Milena Rostkowska - Galant, witam Państwa serdecznie. Dziś odpoczywamy od nieprzyjemnej pogody z gwałtownymi burzami i z upałem. Dziś temperatura nie powinna przekraczać trzydziestu stopni, ale miejscami będzie dość blisko. Już teraz zapraszam na szczegóły. Teraz najcieplej na południowym wschodzie, tu osiemnaście dziewiętnaście stopni. W głębi kraju bardzo podobnie, gdzie najniższa temperatura szesnaście stopni, między innymi w Katowicach, w Opolu oraz w Gorzowie Wielkopolskim. Nieco więcej chmur na południowym wschodzie i na północnym zachodzie, ale nigdzie z tych chmur nie powinno padać. A w drugiej części dnia wciąż możemy liczyć na przyjemną pogodę, tylko nieliczne, niegroźne chmury. Co ważne, one nigdzie nie przyniosą nam opadów. No to sprawdźmy, jak będzie wyglądać druga część dnia. Temperatura na południowym wschodzie do dwudziestu dziewięciu stopni, do dwudziestu siedmiu w centrum, najchłodniej na północy, w Kołobrzegu dwadzieścia stopni. No i naprawdę spokój w pogodzie, bo powyżej trzydziestu stopni dopiero w kolejnych dniach, o tym za moment. Odpoczywamy także od deszczowo-burzowych chmur. To jest dobra wiadomość, bo te burze ostatnio bardzo dawały się we znaki. Jak długo ten odpoczynek potrwa? Sprawdźmy. W piątek jeszcze bez upałów, do dwudziestu ośmiu stopni. Piękna pogoda w całym kraju. W sobotę chmur już nieco więcej, ale wciąż bez deszczu i do dwudziestu dziewięciu stopni. Niedziela niemal bezchmurna i już upalna, bo temperatura do trzydziestu jeden stopni i tak naprawdę tylko na północnym wschodzie temperatura poniżej trzydziestu stopni. W poniedziałek na zachodzie pojawią się już niebezpieczne burze, a temperatura do trzydziestu trzech stopni. We wtorek od dwudziestu dwóch do trzydziestu jeden. Na północnym wschodzie burze, a w centrum i na południowym zachodzie spodziewamy się deszczu. Sprawdźmy jeszcze jakość powietrza. No trzeba przyznać, że ta mapa popisowo wręcz wygląda, bo w całym kraju oddychamy naprawdę świeżym powietrzem. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.